Jest jedna marka tanich zegarków, którą szanują nawet największe zegarkowe snoby. Jeden z modeli jest najpopularniejszym zegarkiem na świecie, a inny nosił Walter White. Tą marką jest Casio, które na listach poważanych marek zegarkowych niekiedy umieszczane jest bez ironii obok Patka, którego zegarki są tak drogie, że w cenie jednego mógłbyś codziennie kupować do końca życia nowe Casio i jeszcze zostałaby Ci reszta. W tym filmie przedstawię Ci osiemnaście modeli, które mogą stanowić pełnoprawną kolekcję świetnych i niezwykle uniwersalnych czasomierzy. I przy okazji cała ta kolekcja będzie Cię kosztowała grosze. Casio od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku tworzy zegarki, które definiują popkulturę, demokratyzują dostęp do technologii i wyznaczają standardy, do których reszta świata musi się dopasować. Masz inne zdanie? Spokojnie. Oglądaj do końca, a później w komentarzu powiedz mi, że gówno się znam. Casio F dziewięćdziesiąt jeden W, czyli Nokia trzydzieści trzy dziesięć wśród zegarków. Swoją premierę miał w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku i korzysta z modułu pięćset dziewięćdziesiąt trzy. F dziewięćdziesiąt jeden W to fenomen bez precedensu. trzy miliony sztuk produkowanych rocznie, które dają sprzedaż przekraczającą sto milionów egzemplarzy od premiery, a sam zegarek jest niezmieniony od ponad trzydziestu pięciu lat. Może i wygląda, jakby twój stary dostał go na komunię, jakbyś ty go dostał na komunię i jakby każdy powinien taki dostać. Ale za to jest wspaniały, skrajnie nienachalny, pasuje do wszystkiego, a jak nie pasuje, to jest alternatywa. Jeżeli chodzi o dane techniczne, to on waży zaledwie dwadzieścia jeden gramów, więc w praktyce nawet nie czuć go na nadgarstku. Bateria teoretycznie powinna trzymać siedem lat, ale realnie trzyma dziesięć lat i często dużo więcej. Poza tym ma stoper, budzik i podstawowe podświetlenie. Zegarek ten ze względu na swoją kultowość i popularność pojawił się w wielu filmach i serialach. W Stranger Things zagościł na nadgarstku dwóch postaci. Był też w filmie Free Guy z Ryanem Reynoldsem, wystąpił też w Squid Game It's Morbing Time, czyli film Morbius, gdzie można go zobaczyć na nadgarstku Jareda Leto. Znane osobistości, które nosiły ten zegarek, to Barack Obama przed swoją prezydenturą i pewien znany użytkownik kurtki M sześćdziesiąt pięć w kamuflażu Woodland. Lubił nosić ręczniki na głowie. Zegarek jest w ciągłej produkcji, dostępny jest w kilku kolorach i kosztuje mniej niż stówkę. Casio A sto pięćdziesiąt osiem W. Data premiery również osiemdziesiąty dziewiąty rok. Moduł również pięćset dziewięćdziesiąt trzy. A sto pięćdziesiąt osiem W to elegancki kuzyn F dziewięćdziesiąt jeden W. Ten sam moduł i funkcje, tyle że na metalowej bransolecie ze stali nierdzewnej zamiast gumowego paska. Również bez żadnych zmian od premiery. I w tej wersji już nawet zagorzali puryści nie mogą się kłócić. Po prostu nie mogą, że będzie się gryzł z garniturem i koszulami, no bo nie będzie. Plus możesz sobie dobrać dokładnie kolor metalu do reszty metalowych elementów swojego stroju, jak na przykład klamra paska od spodni. A jak masz kilka różnych pasków, to możesz mieć kilka różnych A sto pięćdziesiąt osiem W, bo kosztuje on mniej niż porządny pasek. Funkcje i właściwości takie same jak poprzednik, więc nie ma sensu się powtarzać. Ten oczywiście również zagrał w kilku filmach, między innymi w Wanted czy w thirty Minutes or Less. Zegarek jest w ciągłej produkcji, dostępny jest w kilku kolorach i kosztuje mniej niż sto pięćdziesiąt złotych. Casio A sto sześćdziesiąt osiem W. Data premiery tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy. Wykorzystuje moduł trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt osiem. W tym momencie być może zastanawiasz się, czy ten debil, ja, do końca tego filmu będę Ci pokazywał takie same zegarki. Otóż nie, bo model A sto sześćdziesiąt osiem W opiera się na innym module, jakbyś nie zauważył. Wyróżnia się znacznie jaśniejszym podświetleniem niż poprzednicy, posiada również wywiercone uszka ułatwiające wymianę paska i bardzo często dzięki temu można go dostrzec na skórzanym pasku. Mimo tego bardzo dużego podobieństwa, myślę, że dobrze jest pokazać tę konsekwencję w designie, która sprawia, że każdy z modeli doczekał się mnóstwa wariantów kolorystycznych, różnych pasków i bransolet, przez co naprawdę można wybrzydzać w poszukiwaniu takiego, który wizualnie spełnia wszystkie Twoje oczekiwania. Tutaj również mamy do czynienia z gwiazdą Hollywood, bo zobaczyć go można w Wonder Woman, Squid Game czy Jurassic World. Powszechnie dostępny, kosztuje mniej niż dwieście złotych. Casio A Q dwieście trzydzieści. Data premiery tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Moduł, który wykorzystuje, to pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt cztery. No, w końcu coś innego i ma wskazówki, więc to zegarek dla dorosłych, plus backup w postaci małego okienka z cyfrowym wyświetlaczem dla opornych. Mimo że swoją premierę miał w połowie lat dziewięćdziesiątych, to dla mnie niesamowicie mocno oddaje klimat lat osiemdziesiątych. Czyli momentu, kiedy technologia cyfrowa zaczynała być widoczna wszędzie i coraz bardziej powszechna, ale w razie czego profilaktycznie warto jeszcze było trzymać się bardzo tradycyjnych rozwiązań. A Q dwieście trzydzieści to według Tediego Baldassara, jednego z ważniejszych twórców zegarkowych, odpowiedź Casio na Cartiera Tank. Elegancki i prostokątny zegarek analogowo-cyfrowy z unikalnym rozwiązaniem, gdzie wskazówki analogowe nigdy nie zasłaniają wyświetlacza L C D. Jest powszechnie dostępny, cenowo waha się od stu pięćdziesięciu do trzystu złotych w zależności od wersji, a tych jest około dwudziestu. Przy okazji tutaj nie sposób nie wspomnieć o modelu A Q osiemset, który jest szalenie podobny, ale moim zdaniem jest jeszcze bardziej osiemdziesiątowy. Cena, dostępność i ilość wariantów bardzo podobne. Casio G-Shock D W pięćdziesiąt sześć zero zero. Data premiery czerwiec osiemdziesiąty siódmy, jeśli mówimy o oryginalnym D W pięćdziesiąt sześć zero zero C. Moduł ten pierwotny to sześćset dziewięćdziesiąt jeden, obecnie trzydzieści dwa dwadzieścia dziewięć lub trzydzieści pięć dwadzieścia pięć. D W pięćdziesiąt sześć zero zero to bezpośredni potomek pierwszego G-Shocka, czyli D W pięć tysięcy C z charakterystyczną ośmiokątną kopertą. Pierwowzór poprzedziło ponad dwieście prototypów, zanim udało się dojść do perfekcji.
Model zyskał przydomki Speed G-Shock i Speed Model dzięki filmowi Speed z Keanu Reevesem. To przede wszystkim niezniszczalny zegarek do zadań specjalnych. Ja swój kupiłem do pracy na planach filmowych, po tym jak zarysowałem kilka innych czasomierzy i to dość poważnie. Oczywiście dla mnie jako dla fana militariów nie bez znaczenia jest fakt, że ten zegarek to jeden z symboli okresu Global War on Terror i biorących w niej udział amerykańskich żołnierzy. Kojarzy mi się z F dziewięćdziesiąt jeden W na sterydach, czyli super. Sprawdzałem jego wytrzymałość całkiem niedawno, rzucając nim tutaj po biurze i nadal ma się świetnie. Ten i wiele innych modeli G-Shock spełniają założenia filozofii Triple Ten, czyli są odporne na upadek z dziesięciu metrów, zanurzenie do dziesięciu bar i bateria powinna wytrzymać dziesięć lat. Wrócimy jeszcze na chwilę do filmu Speed z dziewięćdziesiątego czwartego roku z Keanu Reevesem, gdzie jako Jack Traven bardzo często patrzy na swój nadgarstek, więc ekspozycja tego konkretnego zegarka jest tam bardzo, bardzo wysoka, więc ten przydomek Speed G-Shock nie jest przypadkowy. Model D W pięćdziesiąt sześć zero zero E posiada też certyfikację NASA do lotów kosmicznych. To taka ciekawostka. W kontekście tych znanych osobistości to głównie personel wojskowy, U S Navy, Marines, Navy Seals czy Ben Clymer, założyciel Hodinkee, jednego z ważniejszych serwisów o zegarkach. Dostępność w sumie to wszędzie, można się prawie o nie potknąć. Ciągle jest w produkcji, w mnóstwie wariantów, również tych limitowanych, a ceny zaczynają się od około trzystu złotych. Casio M D V sto sześć Duro. Data premiery czerwiec dwa tysiące jedenasty. Casio Duro, Casio Górą. To jest zegarek, który udowadnia, że klasa nie musi kosztować fortuny, mimo że wybrał go jeden z najbogatszych ludzi na świecie, Bill Gates. To prawdziwy diver z certyfikatem I S O sześćdziesiąt cztery dwadzieścia pięć, który w tej cenie jest właściwie nie do pobicia. Sprzedano ponad sześćset tysięcy sztuk w pierwszej dekadzie i nie bez powodu. Jeśli spojrzysz na specyfikację, to zobaczysz, że powinien kosztować przynajmniej trzy razy więcej. Jeżeli chodzi o dostępność, to oryginalny M D V sto sześć z logo Marlina został wycofany, bo Casio straciło licencję. Obecna wersja to M D V sto siedem bez Marlina i tyle, jeśli chodzi o różnicę. Ceny od trzystu do czterystu złotych. Casio G-Shock D W sześćdziesiąt dziewięć zero zero. Data premiery tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Moduł oryginalnie dwanaście osiemdziesiąt dziewięć, obecnie trzydzieści dwa trzydzieści oraz trzydzieści pięć dwadzieścia dziewięć. Ja te moduły podaję głównie dlatego, że masa z tych zegarków nadaje się do modowania, do wprowadzania różnych indywidualnych modyfikacji, usprawnień i tak dalej. Informacja o modułach jest istotna dla moderów. To tyle tytułem wyjaśnienia mniej więcej w połowie materiału. To chyba jedyny model z tej listy, który średnio mi się podoba, ale nie sposób odmówić jego ikoniczności. Ten G-Shock to kwintesencja lat dziewięćdziesiątych i jeden z najlepiej sprzedających się modeli G-Shocka w historii. Można go bez problemu rozpoznać przez te troje oczu na tarczy. Stał się nieodzownym elementem kultury hip-hopowej ponad trzydzieści lat temu i pozostaje z nią związany do dzisiaj. Bez problemu można go dostrzec na wielu klipach z każdej dekady od dziewięćdziesiątego piątego roku.
Dzisiaj często swoje limitowane edycje tego zegarka mają kultowi muzycy, tacy jak Wu-Tang Clan, Eminem czy Pharrell Williams. Poza tym noszą go między innymi Kanye West, Kid Cudi, Kim Kardashian, Chris Martin czy Ed Sheeran. Jest to bardzo powszechnie dostępny zegarek, ceny zaczynają się w okolicach trzystu złotych za podstawowe wersje i występuje w masie wariantów kolorystycznych. Casio C A pięćdziesiąt trzy W. Data premiery tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy rok, wyróżnia się modułem kalkulatora. I z tym zegarkiem możesz cofać się w czasie albo gotować kryształ. Sam zdecyduj, co jest bardziej odpowiedzialne. Podpowiem ci. To drugie, bo przynajmniej nie rozdupisz historii, tylko co najwyżej ze dwa osiedla. C A pięćdziesiąt trzy W pojawia się na nadgarstku Waltera White'a przez cztery sezony Breaking Bad, dopóki Jesse nie wręcza mu Tag Heuer Monaco. Swoją drogą ten Tag Heuer to bardzo ikoniczny zegarek ze względu na osobę Steve'a McQueena, ale nie będziemy o nim dłużej rozmawiać, bo jest za drogi. Natomiast ta i wiele innych historii związanych z zegarkami, takimi właśnie jak ten Tag Heuer, znajduje się w książce Mężczyzna i jego zegarek, która po raz pierwszy dostępna jest w Polsce. Jest to światowy bestseller, więc jeżeli jesteś zainteresowany nietuzinkowymi historiami o zegarkach, to wejdź na sklep dandycore kropka p l i tam ta książka jest już dostępna od ręki. Jak się już pewnie domyślasz, ten zegarek pojawił się też w obu częściach Back to the Future. Uwielbiam go za to, że dzisiaj jest do granic możliwości ironiczny, geekowski, nerdowski, nostalgiczny i niebezpieczny jak wąż rzeczny, jeśli brać pod uwagę Heisenberga. Cały czas jest produkowany jako część kolekcji Casio Vintage i cenowo jest w przedziale sto pięćdziesiąt do dwieście złotych, więc bez problemu można go dostać. Casio A E dwanaście zero zero W H Royal. Data premiery tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci. Moduł trzysta sześć. Przydomek Casio Royal to żart oparty na Photoshopce, jakoby Daniel Craig miał go na nadgarstku w roli Bonda w Casino Royale. Ale na obronę tego, że to jest zegarek Bonda, warto zauważyć, że wizualnie bardzo mocno nawiązuje do Seiko G siedem pięć siedem, które Roger Moore nosił jako James Bond w Octopussy z osiemdziesiątego trzeciego roku. Tamto Seiko dziś kosztuje ponad tysiąc dolców na rynku wtórnym, a Casio oferuje bardzo podobny zegarek za ułamek tej ceny. Royal ma retrofuturystyczny design z mapą świata na wyświetlaczu, ośmiokątną ramkę, subdial L C D, przypominający radar i czas światowy dla czterdziestu ośmiu miast, więc ta mapa nie jest tylko dla ozdoby. Wyjątkowe w tym zegarku jest to, jak bardzo pokochała go społeczność moderów. Powstało mnóstwo customowych wersji nawiązujących do różnych estetyk filmów i seriali. Oczywiście taka zabawa kosztuje często kilkukrotnie więcej niż sam zegarek, ale efekt naprawdę bywa tego wart. Jeśli chodzi o jego dostępność, to jest on w ciągłej produkcji, cenowo w przedziale od stu dwudziestu do trzystu złotych, w zależności od wersji i sklepu. Casio A W osiemdziesiąt V pięć B.
Data premiery połowa lat dwutysięcznych. Może i nie jest to najbardziej kultowy zegarek na świecie, ale mocno przykuł moją uwagę. Jeśli ktoś szuka zegarka w stylu rugged i militarnym i nie musi mieć jakiegoś historycznego modelu, to ten będzie świetnym wyborem. A W osiemdziesiąt V wersji pięć B to definicja Field Watcha w wydaniu Casio. Wygląda jak coś, co spadło z wojskowego tira i przypadkiem poturlało się na cywilny nadgarstek. To jeden z najbardziej niedocenionych modeli Casio. Doskonałe proporcje, trzy budziki, stoper, timer i bateria, która wytrzymuje dziesięć lat. I wszystko to w bardzo lekkiej obudowie. Jest on powszechnie dostępny i kosztuje mniej niż trzysta złotych. Casio F sto lub A sto, czyli zegarek z obcego. Data premiery tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy, wycofany w siedemdziesiątym dziewiątym i wznowiony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. F sto to pierwszy zegarek Casio z obudową z żywicy poliuretanowej, co w latach siedemdziesiątych było przełomem. Sigourney Weaver nosiła go jako Ellen Ripley w kultowym Obcym z siedemdziesiątego dziewiątego. W filmie możemy zobaczyć dwa egzemplarze F sto połączone razem na jednym pasku, co tworzyło naprawdę futurystyczny rekwizyt. A sto to nowoczesna reedycja tego klasyka z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Casio zachowało charakterystyczny design, ale dodało stalową kopertę i poprawiło podświetlenie L E D. Ten zegarek to hołd dla filmowej legendy, ale również świetnie wyglądający i wyróżniający się czasomierz. Na uwagę na pewno zasługuje unikalny design z tymi czterema wyróżniającymi się przyciskami z przodu, co jest nietypowym rozwiązaniem, bo najczęściej są one po bokach. Jeśli chodzi o dostępność, to oryginalny F sto jest mega drogim unikatem, ale A sto jest w ciągłej produkcji i kosztuje od stu dwudziestu do trzystu złotych, w zależności od wersji. Casio Edifice E F V sto D, czyli Casio Aquaterra. Zegarkowcy ochrzcili go mianem Casio Aquaterra ze względu na podobieństwo do kultowego designu Omegi Seamaster Aquaterra. Na Reddicie przypisano go do God Tier, poziomu boskiego ze względu na jakość jak za tę cenę. Ciężko się z tym nie zgodzić, bo oferuje on rozwiązania zwykle spotykane w zegarkach kosztujących czterokrotnie więcej. Wkręcana koronka, wkręcana tylna pokrywa i wodoodporność do stu metrów w porządnie wykończonej stalowej obudowie za trzysta złotych. Nie ma konkurencji. To jedna z najlepszych tanich opcji, gdzie wykończenie koperty konkuruje z uwielbianą serią S A R P od Seiko. Jest to bardzo powszechnie dostępny zegarek, do wyboru jest kilka wariantów kolorystycznych tarczy i ceny raczej nie przekraczają wspomnianych trzystu złotych. Casio D B C sześćset dziesięć sześćset jedenaście, czyli Databank z klawiaturą. Data premiery pierwowzoru, czyli D B C sześćdziesiąt to osiemdziesiąty piąty, D B C sześćset dziesięć to końcówka lat osiemdziesiątych, a sześćset jedenaście to dwa tysiące jedenasty rok. Reedycja. Zanim Apple wymyśliło Apple Watch po to, żeby ktoś mógł narzekać, że to nie zegarek, tylko komputer na pasku, to Casio już wiedziało, że na nadgarstku będzie można sprawdzić coś więcej niż tylko godzinę. Seria Databank to pierwsze smartwatche, zegarki przechowujące numery telefonów, notatki i mające masę innych funkcji. Pierwszy Databank zadebiutował w osiemdziesiątym trzecim roku, równolegle z pierwszym G-Shockiem. D B C sześćset dziesięć jedenaście to ewolucja tej koncepcji z dwudziestopięciostronnicową pamięcią telememo na imiona i numery i kalkulatorem. Wtedy to był symbol technologii. Nosili go entuzjaści nowinek, studenci polibudy i profesjonaliści. Dziś to świetny retro gadżet, który faktycznie nadal może być przydatny. Dostępność D B C sześćset jedenaście jest wysoka, bo jest w ciągłej produkcji od dwa tysiące jedenastego roku i kosztuje od dwustu do czterystu złotych, w zależności od sklepu, więc jak znajdziecie za cztery stówki, to szukajcie gdzieś indziej. Casio A W pięćset E. Data premiery to dwa tysiące dwudziesty, bo jest to reedycja oryginalnego A W pięćset z osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wykorzystuje moduł pięćdziesiąt cztery szesnaście. A W pięćset to pierwszy analogowo-cyfrowy G-Shock w historii. W osiemdziesiątym dziewiątym roku obalił on powszechne przekonanie, że zegarki analogowe z delikatnymi wskazówkami, trybami i innymi małymi częściami są podatne na wstrząsy. Casio, jak zwykle, udowodniło, że da się zrobić analogowego G-Shocka działającego równie dobrze jak cyfrowe modele. Reedycja A W pięćset E z dwa tysiące dwudziestego roku to hołd dla tego przełomowego modelu. Casio wiernie odtworzyło oryginalny wygląd, tę samą kolorystykę, ten sam minimalistyczny design, te same charakterystyczne wskazówki w kształcie strzałek z otworami. Moją uwagę szczególnie zwróciła wersja M N T jeden A, która wygląda jak radar z jakiejś strzelanki z początku lat dwutysięcznych. Peak Aesthetic. To prostota i minimalizm w najczystszej postaci, kompaktowa forma, czyste linie i okrągły kształt. Do tego bateria, która wytrzymuje minimum siedem lat, podświetlenie, wodoodporność i cała konstrukcja bardzo odporna na wstrząsy. Może nie jest to jakiś super popularny zegarek, ale bez problemu znajdziesz go w różnych sklepach za około czterysta złotych. Casio L C W M sto siedemdziesiąt T D. Data premiery dwa tysiące czternasty. Ile? Nie no, tyle to tak, bo nawet jeśli wchodzimy w czterocyfrowe kwoty, to i tak u konkurencji będzie znacznie drożej, jeśli chodzi o dokładnie te rozwiązania i taką samą jakość. W opiniach często określany mianem najlepszego zegarka, jaki kiedykolwiek stworzono. I może jest to lekka przesada, ale tylko trochę, bo coś w tym jest. L C W M sto siedemdziesiąt T D reprezentuje to, co Casio ma w sobie najlepsze. I wszystko to skondensowane jest w eleganckiej obudowie niecałych czterdziestu milimetrów, ważąc zaledwie siedemdziesiąt gramów, dzięki pełnej konstrukcji tytanowej. Szafirowe szkiełko z powłoką antyrefleksyjną, ładowanie Tough Solar, gdzie osiem minut światła daje cztery miesiące rezerwy oraz Multiband sześć, synchronizacja, która łączy się co noc dla perfekcyjnej dokładności przez sześć globalnych nadajników. To jest zegarek typu ustaw i zapomnij. Nigdy nie wymaga wymiany baterii, nigdy nie wymaga regulacji czasu. Ta opalizująca szara tarcza Sunburst nadaje mu dodatkowo wygląd zupełnie niewspółmierny do ceny. Oczywiście na jego korzyść. I to może być taka budżetowa perła w koronie każdej kolekcji. Jest on w miarę dostępny i kosztuje tysiąc sześćset złotych. Casio M T D dziesięć pięćdziesiąt trzy D. Data premiery połowa lat dwutysięcznych. Podczas gdy Duro dominuje dyskusję o diverach Casio, to M T D dziesięć pięćdziesiąt trzy D oferuje mniejszą średnicę koperty, niecałe czterdzieści jeden milimetrów w porównaniu do czterdziestu czterech milimetrów Duro, a wodoodporność taka sama. Entuzjaści zauważają, że design tarczy inspirowany jest Blancpain pięćdziesiąt Fathoms, czyli zegarkiem za pięćdziesiąt koła. Obrotowa luneta, koronka wkręcana, tylna pokrywa też wkręcana i pełna konstrukcja ze stali nierdzewnej, czyli wszystkie checkboxy porządnego divera czy toolwatcha odhaczone. Mniejszy rozmiar koperty czyni go idealnym dla tych, którzy uważają Duro za zbyt duże, podczas gdy wariant z niebieską tarczą, czyli M T D dziesięć pięćdziesiąt trzy D dwa A V, jest szczególnie popularny wśród kolekcjonerów. Dostępność cały czas w produkcji. Można go znaleźć za około trzysta złotych, ale nie jest jakoś super popularny. Casio W osiemset H. Data premiery początek lat dwutysięcznych. Wykorzystuje moduł trzydzieści dwa czterdzieści. To zegarek do biegania, do pływania, do wszystkiego. W osiemset H to tani, wytrzymały model ze stumetrową wodoodpornością i baterią, która wytrzymuje dziesięć lat, czyli idealny codzienny biter. Nie ma tu żadnych fajerwerków. To banalnie prosty, funkcjonalny zegarek sportowy, ale właśnie w tej prostocie tkwi jego piękno. Znam wiele osób, które potrzebują rzeczy tak prostych, że prawie prostackich i może właśnie jesteś jedną z tych osób. Jasne, to nie jest Garmin i na tle sportowych smartwatchy wydaje się być zabawką, ale przynajmniej bateria trzyma wspomniane dziesięć lat, a nie dziesięć dni. Cały czas w produkcji i cena to około dwieście złotych. Casio M T P B sto czterdzieści pięć. Mamo, możemy mieć P R X-a w domu? Przecież mamy P R X-a w domu. P R X w domu. Wow, dzięki mamo. To całkiem fajna, znacznie tańsza alternatywa od najlepszej marki zegarkowej na świecie, czyli Casio. Jestem ogromnym fanem designu Tissota P R X i konsekwentnie dążę do tego, żeby zagościł w mojej kolekcji. Nie musisz jednak być takim zatwardziałym fanem jak ja i za ułamek ceny możesz mieć zegarek w bardzo podobnej stylistyce. Dużo dostępnych kolorów tarczy sprawia, że bez problemu znajdziesz coś, co wpadnie ci w oczy. Może na przykład ten w odcieniu Tiffany Blue kojarzony z estetyką Old Money. Ha, tfu. Nie no dobra, jest fajny, ładny, podoba mi się.
Powszechnie dostępny w wielu kolorach tarczy i cenowo wychodzi za około trzysta pięćdziesiąt złotych. Te osiemnaście zegarków to jest taka kompletna kolekcja, która powinna zaspokoić wszystkie potrzeby stylistyczne, użytkowe i przede wszystkim cenowe przeciętnego użytkownika czy kolekcjonera zegarków. Plus jest snoboodporny, więc z każdym tym zegarkiem zyskujesz więcej punktów respektu. Na samym początku tego materiału powiedziałem, że możesz powiedzieć, że gówno się znam, bo przecież ty doskonale wiesz, że każdy z tych zegarków ma swoją lepszą i droższą alternatywę. Może i jest lepsza, ale jest droższa. I to jest słowo klucz. Casio to są najlepsze zegarki w stosunku jakości do ceny. Plus wyszedłem z założenia w tym materiale, że Casio jest po prostu super marką, więc skupiałem się tylko na Casio i nie szukałem na siłę innych alternatyw. Myślę, że taki materiał mógłbym zrobić również o Seiko. Jeżeli byłoby to interesujące, to koniecznie daj znać w komentarzu. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia następnym razem. A teraz idę kupić Casio i gorąco też do tego zachęcam.